Siema wszystkim, tu znowu Wechter, a to kolejny odcinek. Tym razem nie Margonem na lajcie, tylko poradnik. Pokażę wam, jak dojść, żeby zrobić właśnie takie itemki sobie. Pewnie dużo osób o tym wie, gdzie to iść. Ale dla tych, co będą szukać takich informacji na YouTubie, to na pewno to się przyda. Dzisiaj będzie dosyć krótki odcinek. Bardziej taki poradnik. Pokażę wam, jak to wygląda. Kiedyś chyba gdzieś indziej był ten NPC koło tego Werbin. Teraz jest tutaj właśnie gdzieś tu, nie? No tu jest ta rusałka. Jak dobrze pamiętam, to było koło Werbin. Możecie napisać w komentarzu. Może tu zawsze stała, a tam stoi jakaś inna. Ale chyba nie, chyba tak było. W sumie nie wiem, czemu tam miałaby być. Jeżeli tam była, to dobrze, że ją tu przynieśli, no bo tutaj są te ważki, nie? Widzicie, że tu jest ta rusałka cała. Tu macie wykonaj dla mnie przedmiot. Teraz fajnie, bo tu macie na nowym interfejsie jeszcze pewnie lepiej to wygląda. Ładnie pokazane, co jest potrzebne do jakiego itemku, nie? Kiedyś czegoś takiego nie było. Były tylko takie, wiesz, nazwy w dialogu i to wszystko i musiałeś wiedzieć, co jest potrzebne. Czy tam w nawiasie było napisane, coś takiego. A tu macie ładną grafikę taką, ile złota potrzebujecie, więc fajnie, nie? My zrobimy sobie właśnie tą dystansową z głęboką raną. To już wcześniej, jak mogliście zauważyć, zbroję zrobiłem. Można powiedzieć, że tak przetestowałem to, czy właśnie jest to na pewno tutaj. Mówię, to od razu sobie zrobię. No, a tą dystansową zrobię przy was. Bo to i tak mi się przyda i ta zbroja, i ta właśnie kusza tutaj. Więc tutaj klikamy, aby użyj, kasę mamy. Jest ok, już zrobiony item. Ogólnie fajnie, bo te itemy się nie wiążą, więc możecie je robić i potem wystawiać na aukcji. Tylko czy to takie opłacalne, musicie to złoto za zrobienie też no, wydać. Musicie sobie doliczyć. Nieraz jak patrzę, jak są wystawione te itemy, to to jest nieopłacalne po prostu pod względem tych itemów nieobrobionych, że tak powiem. No, mi jest właśnie potrzebny ten heroik, mam nadzieję, że go lotnę. Ogólnie, znaczy po ostatnim odcinku, który właśnie został wrzucony przed tym, to nagrywam tego samego dnia i lotłem hero. Jak znajdę, to wam pokażę, które ciekawości.
To chyba lotłem. Nie. Cierki się robi. O to lotłem, no. No i właśnie na przykładzie tego heroiku on jest chyba za 12 wystawiony. A heroik, ten pierścień jest za 15 na aukcji. No więc się nie opłaca tego pierścienia robić. Ewentualnie możecie zrobić ten pierścień. Wiecie, to jest też z tego hero. Ale robi się ten pierścień, albo że potrzebujecie tych zielonych, czy to... Nie wiem, jaki to jest kolor. Zielony z niebieskim. Jestem facetem, na kolorach się nie znam, nie? No, to ten pierścień możecie zrobić też, nie? Na paladynach się nie znam, ale wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Niszczenie panca też ma, nie? Więc tego wiem, że na przykład na aukcji na klasyku w tej chwili nie ma. No więc nie wiem, po ile chodzi to mówiłem 12, nie? Plus 8M i byście musieli sobie to za tyle minimum wystawić, żeby to się opłacało. No ale też tu pójdziecie, no to 2-3 chociaż M więcej, nie? Wtedy ma jakiś sens, bo tak to lepiej po prostu te itemy nieobrobione wystawiać. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Tylko chciałem wam pokazać właśnie, w którym miejscu się te itemki robi. Ja tutaj, jak widzicie, się zbroję na tym 105.7, żeby cokolwiek mieć w ogóle na tym łowcy. Tak jeszcze mogę wam powiedzieć, bo też chyba w żadnym filmie nie mówiłem, że zdobyłem te buty wtedy rok temu, jak jeszcze skończyłem przed zakończeniem gry. No a na filmikach chyba nie pokazywałem, no bo mówię, ostatni filmik był z składania zbroi, a to było wcześniej niż ta data, co na tych butach tu widnieje, więc na pewno się no nie chwaliłem tym, że udało mi się to lotnąć. I chwalenie, nie ma się czym chwalić, po prostu się udało. I tyle. Jakieś super nie są, ale też jakieś najgorsze też. Więc są ok. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Na razie, cześć.